Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy dzień szósty. Po wczorajszym odcinku Harry Potter wychodzi nam na prowadzenie. Zobaczymy, jak to będzie po dniu szóstym. Także już otwieram okienka z numerem sześć. U Harry'ego mamy tutaj czarę ognia. Tak też mi się wydaje, że to jest czara ognia. Mamy jakiś niebieski płomień z takim jakby brokatem. Dodatkowo kilka brązowych elementów. Co mamy tutaj po stronie Gwiezdnych Wojen? Szósteczka. Zobaczmy, zobaczmy. Tutaj chyba T I Sithów, tak mi się wydaje. Tak, też kilka elemencików. Także dzisiaj dwie konstrukcje się zmierzą. Zobaczymy, która konstrukcja bardziej do mnie przemówi. Także składam, zaraz do Was wracam. Tak jak zawsze, także dwie sekundki, zaraz się widzimy ponownie. No i powiem Wam, wracam do Was i tak naprawdę zastanawiam się. Może zobaczmy tego Taja. W sumie prosta konstrukcja, idzie go rozpoznać w sumie z ostatniej części. Proste klocki, w sumie nic specjalnego. No nie wiem, powiem Wam szczerze. Zobaczmy jeszcze może tutaj czarę ognia. Czarę ognia chyba, powiem Wam szczerze, szczerze, ale chyba jednak lekka przewaga jest. No mamy tutaj ten płomień taki z brokatem, trochę tych brązowych elementów, chyba lepsze elementy i lepsza konstrukcja, powiem Wam szczerze, więc no obiektywnie mówiąc, tak uczciwie, obiektywnie, no to chyba faktycznie dzisiaj znowu punkcik po stronie Harry'ego. Także powiem Wam szczerze, tutaj Harry zaczyna wychodzić na prowadzenie. Mamy szósty dzień i tak naprawdę kolejny punkt dla Harry'ego. Także zobaczmy tutaj jeszcze zapasówki. Tutaj dostajemy trzy elementy po stronie Harry'ego, cztery groszki takie malutkie tutaj z tego taja. Także no, kolejny punkcik dla Harry'ego. Także naprawdę tutaj zaczyna się tak naprawdę wyścig z czasem, bo powiem Wam szczerze, już dwa punkty przewagi e, dla Harry'ego, czyli mamy tutaj, żeby jeszcze sprawdzić, tutaj były bodajże trzy punkciki, tak? Zaraz zobaczymy. Muszę sobie sprawdzić, bo już nawet nie pamiętam, ale wiem, że Harry na pewno już jest na prowadzeniu, także dwoma punktami wychodzi nam Harry teraz na prowadzenie. Zobaczymy, jak to będzie w dniu siódmym. Natomiast po dzisiejszym dniu kolejny punkcik dla Harry'ego. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Cześć!